Cześć kochani! Witam się dziś z Wami i mam nowy przepis. Nowy przepis, który odkryłam niedawno. I słuchajcie, jest to przepis na takie tradycyjne danie podkarpackie, bieszczadzkie, które oryginalnie nie jest wegańskie. Jednak ja postanowiłam przerobić 150-letni przepis i udało mi się zrobić przepis wegański. Jest to wegański przepis na proziaki. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Co będziesz potrzebować do wykonania proziaków? Sól najlepiej kłodawska, 1 łyżeczka, 2 łyżeczki sody, 2 do 3 łyżeczek octu jabłkowego, syrop z agawy lub cukier, 4 łyżeczki, kubek mleka roślinnego, 3 kubki mąki orkiszowej jasnej lub innej pszennej, jaką używasz. Wszystkie produkty oprócz mąki umieszczamy w misce i dokładnie mieszamy. Następnie bardzo powoli dodaję mąkę i przesiewam ją przez sito. Następnie mieszam ciasto końcówką do wyrabiania chleba. Ponownie dodaję kubek mąki i mieszam. Ponownie kubek mąki i mieszamy. I tutaj możesz zobaczyć, jak delikatną konsystencję powinnaś uzyskać lub powinieneś. Pip, pip.
Dobra, stój sobie, Krysia.
Dobra? To jest sobie tutaj. O, muszę napisać, że tata kocha mamę. Mama, zobaczysz.
Czekaj, Honoratko, bo mamusia już teraz będzie robiła proziaczki.
A będę chlebek robiła chlebek?
Ale to się skończyła.
Nie, proziaczki.
O, tam będę zrobić chlebek, mamo, to wiesz?
Mama, ale nie skończyła się bajka,
Mhm.
Gdzie będę zrobić?
mamusiu.
Dobrze, to idź na razie do taty na dwór, kochanie.
Nie. Możliwe je. A chodź zobacz.
Kochanie, ja teraz robię proziaki, mam bardzo lepkie paluszki.
Ten miękki.
Mhm. Ważne, aby mieć ręce w mące. Wtedy ciasto nie klei się do dłoni. To ciasto ma być takie bardzo delikatne.
Kochanie, woda będzie lecieć z tego węża, co rzuciłaś.
Musisz zrobić, że mama kocha tatę.
Tak.
Musisz, no, będzie lecieć, będzie mokro.
Dobrze. Będzie mokro. O!
Wow.
No, uważaj. Gdzie jest mąka?
Uważaj.
Gdzieś tutaj mączkę jeszcze? Mamy mączkę.
To nie zapalił mi się chlebek ten.
Mhm.
To jest chlebek. A może trochę jabłki też
To są proziaki. A kochana, te foremki są z plasteliny.
No pokaż dużo.
Mama nie może... No te foremki w te ludziki. Wiecie co? Ja już nie wiem, ile ja sody dałam, ale chyba tyle, ile miało być. Dobrze, jest na jakieś pół centymetra tutaj. I teraz biorę ostry nóż i będziemy sobie ciachać. Tylko ważne, żeby pod spodem była mąka, żeby nam się nic
Nie przyklejało.
nie właśnie, żeby się nic nie przykleiło. Ale jest chyba tak dużo jej tutaj podsypane, że się nic nie powinno przykleić. Okej, szukamy nóż. I teraz sobie tniemy jak chcemy.
Ja też chcę.
Ja też muszę przytknąć.
Ale to tylko mamusia może ciąć, wiesz?
Nie, ja też lubię.
Może takie mniejsze zrobimy. O, to się w ogóle bardzo fajnie tnie, jeżeli ma się ostry nóż. I to się super rozdziela. O. To tak się fajnie oddziela, nic się nie skleja. Trochę dużo mi tych proziaków wyjdzie. Ostatnio wyszło mi mniej, ale były bardzo wyrośnięte, bo to ciasto było u mnie wcześniej grubsze. Więc tniemy sobie ładnie. Hopsa.
Żeby nie zakieram łodzie.
Tak, kochana. Ja to już się prawie czuję, jakbym była stąd. Już prawie tutejsza. Nawet proziaki robię. Bez mleka. Bez maślanki, bez kefiru, bez jajek. Da się. Na mące orkiszowej. Co, kochana?
Nie widzę.
To musisz pod moją pachą patrzeć. Pod moją pachą, właśnie tak. Tylko włosów nie nasyp, kochana. O, delikatnie tutaj mama tnie, żeby nam się tutaj to nie połączyło. Nie skleiło nic. Dobra. Okej, kolejne.
Uciekaj do baka.
Nie. Bardzo proszę o spokój. Krystynko, to było niegrzeczne.
Nie.
A ja ją bardzo kocham.
Nie dziecko tak mówić do żadnego dziecka.
No właśnie, no o właśnie, Honoratka, bardzo mądrze powiedziałaś. Bardzo mądrze powiedziałaś. Wiesz? Słyszałaś, Kryś, ale małe te proziaki będą. Matko kochana, na jeden kęs. No ale trudno, powinny być to większe. No ale będą takie maciupkie, to nic. Akurat dla dzieci. Akurat. Krysia, Krysiu, bardzo cię proszę o spokój. Krysia. Żebyś była milsza dla siostry, cię proszę o to, wiesz?
No widzę.
No to patrz pod moją pachą, to będziesz widzieć. Dobra, są pocięte. Rozgrzewamy teraz patelnię i działamy dalej. Słuchajcie, mam tutaj patelnię. To jest zwykła teflonowa patelnia. I na takiej czystej patelni, bez dodatku tłuszczu żadnego, będziemy sobie smażyć nasze proziaki. Oryginalnie powinny być smażone na piecu kaflowym. Mam piec kaflowy, jednak jest lato i go nie używamy. Zimą używamy go codziennie, bo w nim palimy, po prostu ogrzewamy nasz dom, w którym teraz mieszkamy, a latem, no to by była przesada, jest strasznie gorąco. Także zrobimy sobie to na zwykłej patelni i również bardzo fajnie wychodzą.
Smaży się je bardzo szybko, mąka się nie przypala na ciemno. No zresztą sami zobaczycie, jak te proziaki będą przepięknie wyglądać. I jaka jest historia w ogóle tych proziaków? Dawniej pieczono chleb raz w tygodniu, ogólnie rzadko, i gdy tego chleba brakło, ludzie robili sobie właśnie proziaczki, czyli proziaczki takie nic innego jak chlebki sodowe. Sodziaki, proziaki, już nawet nie pamiętam innych nazw, przepraszam, nie zapamiętałam ich, ale najpopularniejsza nazwa to proziaki i rzeczywiście są bardzo, bardzo smaczne i cieszę się, że można je wykonać wegańsko. Nie na bazie kefiru, chociaż może na bazie maślanki wegańskiej mogłyby wyjść, jednak nie jestem pewna co do składu takiej maślanki, a my skład czytamy bardzo dokładnie i wiele produktów po prostu odpada i my ich nie kupujemy, bo te składy bardzo często nie są po prostu dobre. Także jeżeli coś Wam pokazuję na tym kanale, to prawdopodobnie ma świetny skład, tak jak na przykład to mleko z Piątnicy owsiane. Te proziaki można zrobić również na innym mleku, nie musi być to owsiane, jednak to mleko owsiane bardzo lubimy i często je kupujemy i jest tańsze niż wszystkie inne. A w składzie są tylko trzy rzeczy. Płatki owsiane, bio owies, przepraszam, bio owies, olej słonecznikowy, sól morska i woda. Także skład jest naprawdę świetny. Dobrze, to zabieramy się za smażenie naszych proziaczków.
Jolanda.
Ciasto teraz sobie leżakuje pod lnianą szmatką przez jakieś 10-15 minut, a w tym czasie przygotuję sobie wnętrze proziaków. Proziaki przyrządzę z ala schabowymi, czyli wegańskie schabowe w postaci kotletów sojowych. Zalewam je wrzątkiem i odstawiam na około 10 minut. Przepłukuję, wyciskam nadmiar wody i zabieram się za przyprawianie. Przyprawy używam przeróżne. Dziś postawiłam na paprykę wędzoną, curry bez cukru, odrobinę mielonej kozieradki. Oczywiście nie może zabraknąć soli kłodawskiej Płatków drożdżowych nieaktywnych również nie może zabraknąć. A na koniec dodaję syrop z agawy. Po wymieszaniu dodatkowo dodaję odrobinę płatków drożdżowych, ponieważ bardzo je lubię, jak również są źródłem witaminy B12. Powstałą papką dokładnie smaruję kotlety i odstawiam do momentu wysmażenia proziaków. Grzeje mi się patelnia, a przy okazji powiem Wam sposób na taką brudną miskę w mące. Na świeżo jeszcze po prostu zdrapcie sobie paznokciami tą mąkę. Bardzo fajnie to schodzi. Jak możecie zauważyć, chociaż robię to jedną ręką. Następnie to, co tutaj Wam zostanie, po prostu wrzućcie do kosza. Absolutnie nie do zlewu, bo się wszystko zaklei. I taką miseczkę bardzo łatwo jest już później umyć. Jest przygotowana do mycia. Proszę bardzo, kładziemy pierwsze proziaczki. Ciasto jest naprawdę bardzo delikatne i bardzo się ciągnie, dlatego trzeba uważać. Mogłam podsypać troszeczkę więcej mąki. Nie wiem, czy słyszycie w oddali, Tomasz pracuje. Rolnicy są zalatani, czas żniw, także ciągle słychać jakieś jeżdżące traktory. I tak, słuchajcie, teraz sobie podsmażymy je przez kilka minut. Przerzucimy na drugą stronę, czekamy, aż się nieco zarumienią. Palą się, palą się, to może je przerzucę. A, za duży ogień, za duży ogień, widzicie? Nie może być zbyt duży ogień, bo będzie źle. Zmniejszam sobie ogień. Niech one się dłużej smażą, będą lepsze. Niech one się smażą po prostu nieco dłużej. Przerzucamy je sobie. Nie rosną aż tak bardzo jak ostatnio, jak je robiłam, ale to nic nie szkodzi. Chociaż zobaczymy, jak będą wyglądać po przerzuceniu. Tak, jestem strasznie zakręcona, słuchajcie, i ostatnio upiekłam sobie, nie wiem, taką łyżkę, nie wiem w ogóle jak to się nazywa, Upiekłam to w piekarniku i zastanawiałam się, co tak śmierdzi. No ale jestem bardzo zakręcona. Sprawdźmy, jak wyglądają pod spodem. No są w miarę okej. Tak się im przyjrzę.
Proziaki mają być takie, tak jakby mają być w środku zakalcem. Z tego, co się dowiadywałam, od miejscowych oczywiście. Także jeżeli wy uważacie inaczej, no to nie wiem, co mam powiedzieć. Nie mam co mam powiedzieć, bo rozmawiałam z miejscowymi i miejscowi mówili, że to ma być taki ala zakalec. Wygląda ok. Przerzucamy je i smażymy kolejne.
Proziaki wysmażone i zabieramy się za kotlety sojowe.
No dobrze, kochani, a teraz wytłoczymy sobie len. Ja zawsze używam złoty. Otwieram sobie tutaj pokrywę. Wsypuję len i zrobimy sobie świeżo tłoczony olej lniany. Jest fantastyczny w smaku. O, dobrze. I sobie włączymy tutaj. Mam ustawione na siemię lniane i start. I teraz prasa nam się będzie, coś tutaj mam, będzie nam się grzać. I jak się zagrzeje po około minucie, zacznie tłoczyć się olej. A tak właśnie wyglądają wytłoczki z oleju. Bardzo fajnie zjeść je sobie na przykład z mlekiem. Bardzo fajnie smakują jako takie, wiecie, płatki. I na kanale też jest przepis, jak zrobić kaszkę z siemienia lnianego. Można również taką kaszkę zrobić z takich wytłoczyn lub po prostu zmielić je na mąkę, dodawać do sałatki, zagęszczać zupy i takie, i takie tam różne. A jeżeli jesteście zainteresowani taką tłoczarką, taką prasą do oleju, to w opisie znajdziecie zniżkę 5% oraz link. Także zachęcam Was do odwiedzenia opisu. Jeszcze wszystko nam się tutaj grzeje. No i za chwilkę pokażę Wam, jak to wygląda, gdy tłoczy się ten olej. Ona jest bardzo prosta w użyciu. Wybaczcie, nie jest jakoś wypucowana. <laughs> <laughs> No tak, za chwilkę będzie się tłoczyć. Dobrze, tłoczarka już się włączyła i jest tłoczony olej. Zaraz zaczną wypadać pierwsze wytłoki.
Z wytłoczonego oleju wykonam olej czosnkowy. Świeżo tłoczony olej ma fantastyczny smak, a dodając do niego czosnek, czyli coś, co uwielbiam, stwarzam miód dla podniebienia i coś, co napełni nasze kanapki niesamowitym smakiem. W moim przypadku jest to odrobina oleju, cała główka czosnku oraz około łyżeczka soli. Olej czosnkowy najlepiej smakuje po nocy spędzonej w lodówce. Traci wtedy również ostrość czosnku i zyskuje na jego smaku. Gorąco polecam Wam wykonywać takie smakowe oleje samemu w domu. Macie wtedy gwarancję, że nie są dodawane żadne aromaty i inne E. Swoje kanapki smaruję oliwą. Dodaję kotleciki, warzywa i voila! Mamy białko, węglowodany, tłuszcze, czego więcej nam potrzeba.
Kochani, to by było tyle na dzisiaj. Miłego gotowania. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Mi smakuje i to bardzo. Niestety nie mam nic zielonego, co mogłabym jeszcze dodać. I przy okazji wyglądałoby to jeszcze apetyczniej. Odkąd poznałam, co to są proziaki, wiem, co moje dzieci będą zabierać ze sobą w przyszłości do szkoły, ponieważ zastanawiałam się, co im będę przygotowywać. Także takie proziaczki to jest Fajna alternatywa bułek na przykład. Można wykonać to bardzo szybko, zwinnie. Jest to bardzo mięciutkie, bym powiedziała, że bardziej miękkie niż zwykła bułeczka, także bardzo fajnie ją zastępuje. I kochani, zapraszam Was do gotowania. Dawajcie mi koniecznie znać tutaj <laughs> w komentarzach, czy Wam posmakowało i czy w ogóle wiedzieliście, że da się wykonać proziaki bez kefiru i maślanki. Trzymajcie się cieplutko, ja zabieram się za swoje jedzenie i za sprzątanie kuchni. Pa, pa!